Siemano, witajcie! W dzisiejszym filmie robimy tor przeszkód dla mojego pieska, Dyzia. Dyzia pewnie już znacie, ale na samym początku odcinka pamiętajcie, aby zostawić właśnie taką subskrypcję tam na dole pod filmem. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji i wiecie co? Pokażę wam mój pokój. Na razie wygląda to tak, łóżko niepościelone, ale możemy coś z tym zrobić, więc robimy teraz tak. Dobra, od razu lepiej możemy zaczynać, bo już jest tutaj mega dużo miejsca i trzeba zacząć budować tor przeszkód. Nie no, żartuję, ja już go praktycznie zbudowałem. Mamy takie coś, taka jedna kładka, takie coś, kolejna kładka, tylko że większa. No i ogarnąłem też coś takiego. Czyli można powiedzieć, że taki tunel. Nie mam pojęcia, co to jest. I dobra, generalnie to będzie wyglądało tak, że ta najdłuższa kładka to będzie wejście na moje łóżko. On tu potrafi wskoczyć na moje łóżko, ale dobra, będzie wejście. Później odwrotnie, co ja mówię? Najpierw będzie przechodził przez to. Taka najmniej trudna przeszkoda. Później będzie kładka na łóżko, ta najdłuższa. I później będzie ta kładka taka krótsza z łóżka na mój stoliczek. Tak wymyśliłem. I jak mój piesek to przejdzie, no to będzie fajnie. Chociaż wątpię, że da radę to zrobić, ponieważ on jest mały, boi się wielu rzeczy, więc może być trudno, ale możecie teraz zostawić łapeczkę w górę, wtedy go zachęcicie. Tak to działa. Dobra, najdłuższa kładka, niech sobie wędruje tutaj. Ona się trochę zgina tutaj. No co jest? Czemu to się tak zgina? Dobra, niech będzie tak. Najwyżej coś tam postawię sobie pod spód. Tutaj będzie ogólnie ten taki tunel dla niego. Proszę bardzo, przejście na stolik. Koniec! Generalnie wygląda to mniej więcej tak. Wchodzi tutaj, biegnie tędy, przychodzi tu i tutaj ma jakąś nagrodę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szczerze, zanim zacząłem nagrywać ten odcinek, myślałem, że to będzie łatwiejsze. A zrobienie tego wszystkiego, w sensie wycięcie i posklejanie, zajęło mi jakieś pół godziny czasu. Myślałem, że szybciej pójdzie mi nagrywanie tego. I trochę też mi się dziwnie gada do kamery, to muszę wam przyznać, ponieważ od 2 tygodni nagrywam codziennie filmy na mój drugi kanał, inny. Link oczywiście macie w opisie. I gadanie do mikrofonu jest totalnie czymś innym niż gadanie do kamerki. Kamerce cię widać, co nie? Jest to chyba trochę bardziej stresujące, ale chyba bez przedłużania lecimy teraz po Dyzia i zobaczymy, czy on to przejdzie. Tylko jest jeden mały problem. Ta przeszkoda jest taka, no można powiedzieć, że ona się strasznie tutaj ugina, więc chyba pewnie będę musiał mi pomóc przejść. Ta przeszkoda, nie no, jest w miarę stabilnie. A ta to w ogóle nie ma co mówić, ponieważ to jest łatwe, więc lecimy po Dyzia i zaraz tu przychodzimy. Dobra, uwaga, teraz reakcja Dyzia. Dyzio, zapraszam cię do pokoju, chodź. Idziemy do pokoiku. A i tak patrzę na to wszystko i oczywiście przeszedł bokiem. Dyzio, wracaj tutaj, tu jest start, tu, w tym miejscu, nie tam. Dyzio. Dobra, ja go tu stawiam. Dyzio, stój, nie ruszaj się. Przejdź tędy.
Dyziek, chodź tutaj. Chodź na miejsce startu, tutaj i patrz. I musisz teraz przejść tędy. Nie! Chodź tutaj, chodź. I teraz przechodź tędy. Ja ci pomogę, pomogę ci, wrzucę cię tam. Jest! Pierwsza przeszkoda zaliczona. Udało się przejść. Gratulacje. Daj łapę, daj łapę. Łapę daj, a nie. To wygląda tak, że on chce dać trochę łapę, ale jeszcze mu to nie wychodzi. Ale kiedyś go tego nauczę. On ogólnie na parapet chce wejść. W sensie ja mu mówię okienko i on od razu głową rusza w bok, bo on chce iść na okienko. Nie wchodź na razie. Najpierw trzeba przejść te przeszkody. Później pójdziesz na okienko. To będzie twoja nagroda, Dyzio. Tą przeszkodę możemy już tu odsunąć i teraz, Dyzio, zapraszam cię. Musisz wejść po tym. Ja cię tutaj nakieruję, nakieruję cię. Zobaczymy, czy wejdziesz. No wchodź. Wchodź tam. Wolisz serio wskoczyć niż wejść po takim czymś? Dobra, chyba muszę mu pomóc, żeby wszedł. Dawaj, wchodź, no wchodź do góry, wchodź, wchodź do góry. Wchodź. Czy można to zaliczyć, że on wszedł, czy nie? Ale się w ogóle tu wbił swoimi pazurami, ale to widać. Ale wiesz co, nie ma co się tak jeszcze cieszyć, że wejdziesz na okienko, bo musisz jeszcze przejść ostatnią przeszkodę. Dobra, dwie ci się udało przejść, ale Dyziek, została ci jeszcze ostatnia, czyli ta, która nie jest aż taka trudna. Ta była szczerze najtrudniejsza, więc ją już zabierzmy. Dobra, jest już czysto, dużo miejsca. Ja tu teraz stanę i chodź, Dyzio, do mnie. No chodź. Ziomek, na okienko, chodź tutaj. No chodź. Dyzio, nie tędy, tutaj, patrz. Tu masz przejście. Chodź, chodź. Nie, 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 nie tędy, nie tędy. Ziomek, ty masz po tym przejść. Generalnie mam inny pomysł. Co jakbym go postawił tutaj i bym powiedział, że na okienko. Że wejdzie na okienko. Chodź, Dyzio, chodź na okienko. Nie tędy, tu. Nie tędy. Wydaje mi się, że trzeba mu po prostu pomóc, bo on jeszcze nie jest przyzwyczajony, tak jak mówiłem, jest małym pieskiem i się boi takich rzeczy. No idź do przodu. No ziomek, jesteś już prawie w połowie drogi. No idź, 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 idź. Przeszedł! Brawo! Dyzio, gratuluję. Daj łapę, daj łapę, daj łapkę. Daj łapkę i tyle. Oczywiście nagroda jest, na okienko wchodzisz. Proszę bardzo, siedź sobie tutaj. Lubisz, to siedź. To jest jego ulubione miejsce widokowe, bo on sobie po prostu tutaj zaraz stanie i będzie wyglądał, co się dzieje za oknem. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, to robimy ponownie tor przeszkód, tylko że jeszcze lepszy, jeszcze bardziej można powiedzieć ekstremalny. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa, cześć!